Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dziś omlet z tuńczykiem, czyli pomysł na szybkie, odżywcze śniadanie lub kolację praktycznie dla każdego. Posiłek bogaty w białko, niskowęglowodanowy, zatem dłużej utrzyma w uczuciu sytości. No a najważniejsze, smakuje doskonale i mimo że robiłam go z rozbawieniem, korzystając po prostu z kilku składników, które akurat miałam w domu przed zakupami, to powiem, że zdecydowanie zapisał się do powtórki. Zresztą sami spróbujcie. To świetny sposób na rozpoczęcie dnia, bo u mnie omlety najczęściej jednak na śniadanie się pojawiają, ale zupełnie obiektywnie patrząc, omlet z tuńczykiem sprawdzi się i na obiad, i na kolację. To co? Zainteresowanych zapraszam. Przepis pisany i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a my zaczynamy. Zaczynam od prostego farszu z tuńczyka, czyli szykuję sałatkę z tuńczyka. Tuńczyk w sosie własnym przekładam na sito i osączam. Ja mam tutaj taką małą puszkę osiemdziesiąt gramów, ale myślę, że sto gramów też byłoby dobrze, to już według własnych upodobań. I sięgam po tuńczyka takiego w sosie własnym, a nie w oliwie czy oleju. Przekładam na sito i odstawiam na bok, niech się osączę, a ja w tym czasie szykuję cebulę. Ćwiartkę cebuli obieram, kroję w drobną kostkę lub drobno siekam. Wkładam do miski. I teraz ćwiartka papryki. Paprykę myję, osuszam, usuwam pestki, kroję na ćwiartki i jedną z tych ćwiartek kroję w drobną kostkę lub drobno siekam. Dodaję do cebuli. No i do miski dokładam teraz tego osączonego tuńczyka i zawartość miski z grubsza mieszam, oceniając, ile teraz trzeba dać majonezu i jogurtu. Ja dziś dam jedną łyżkę majonezu oraz jedną łyżkę gęstego jogurtu naturalnego. Biorę skyr, czyli taki gęsty jogurt naturalny typu islandzkiego. Można też sięgnąć po jogurt grecki. Chodzi o to, żeby nie był zbyt wodnisty. Mieszam i oceniam konsystencję. I tego jogurtu lub majonezu można dać rzecz jasna więcej lub mniej w zależności od pożądanej konsystencji sałatki. Chodzi o to, żeby ona nie była taka wodnista. U mnie jest dobrze. I doprawiam do smaku sól i czarny pieprz. I u mnie jeszcze odrobinka ziół prowansalskich, ale taka naprawdę odrobinka szczypta. Odmierzam najpierw na rękę, żeby nie przesypać. To ma tylko podkręcić smak sałatki, ale nie zabić jej posmakiem ziół. No i łyżeczka siekanego koperku, spokojnie może być mrożony. Koperek można też podmienić na siekaną natkę pietruszki. Yy, moim zdaniem koperek całkiem dobrze będzie tu pasował, więc u mnie tak. Mieszam, sprawdzam smak i jeśli sałatka odpowiada mi już smakiem, odstawiam ją na bok. To teraz omlet. Do naczynia wbijam trzy całe jajka i dodaję łyżkę mleka lub jogurtu. Ja sięgam po ten sam jogurt, który dodawałam do sałatki. Jeśli chodzi o mleko, to może być dowolne, takie klasyczne, zwierzęce lub roślinne. Mieszam, rozkłócając jajka i łącząc je z mlekiem bądź jogurtem. Doprawiam solą i czarnym pieprzem do smaku. U mnie tak po solidnej szczypcie każdej z tych przypraw. No i mieszam lub krótko miksuję. Myślę, że widelec spokojnie wystarczy, delikatnie ubijając jajka. U mnie bardzo krótko, tylko do połączenia składników. Masa jajeczna gotowa. Rozgrzewam patelnię z łyżeczką oliwy lub masła klarowanego lub oleju kokosowego i kiedy tłuszcz się rozgrzeje i będzie gorący, to na patelnię wlewam masę jajeczną. Rozlewam ją po dnie patelni i smażę jak klasyczny omlet. Ja podważam łopatką ścięte brzegi, zsuwając je do środka, a to surowe jajko ze środka z pomocą patelni przelewam ku brzegom.
Coś takiego. To moja od lat sprawdzona metoda, ale oczywiście omlet można usmażyć po swojemu. To jest tak, jak zazwyczaj smażysz omlety. Smażę na średnim ogniu, żeby go za bardzo nie podpiec od spodu. I kiedy się całkowicie zetnie lub niemal całkowicie, to nie zdejmując z patelni posypuję omlet tartym serem. Daję jedną, dwie łyżki tartego sera. To może być na przykład cheddar i wtedy da on taki ostrzejszy posmak, lub gouda bądź mozzarella, które są łagodniejsze. I u mnie dziś tarta mozzarella. Wyłączam grzanie i czekam, aż ser się roztopi. Wtedy na połowę omleta wykładam przygotowaną wcześniej sałatkę, rozprowadzam, składam omlet na pół, zsuwam na talerz i podaję. Rzecz jasna można omlet zsunąć na talerz i sałatką obłożyć na talerzu i na talerzu złożyć go na pół, u mnie tak, bo szybciej. I ja do takiego posiłku lubię jeszcze porcję warzyw obok, więc zanim zaczęłam szykowanie omletu, zrobiłam sobie prostą sałatkę. Rukola, marchew, papryka, oliwki. Skropiłam domowym olejem z pestek dyni i dodatek do pysznego śniadania gotowe. Tak to wygląda. No pachnie obłędnie, a przy tym nie tylko świetnie i niebanalnie smakuje, ale na długo syci, no i dostarcza nam sporo wartości odżywczych. Pierwszy kęs. Mm, przepyszne. Niby na pierwszy rzut oka zaskakujące zestawienie, ale naprawdę taki omlet smakuje bardzo, bardzo dobrze, więc z przekonaniem polecam. Ja zabieram się za jedzenie. Mam nadzieję, że przepis się przyda, a omlet posmakuje. Jeśli zechcesz go odtworzyć, to przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Link jak zawsze w informacjach pod filmem. Wystarczy tylko kliknąć i patrzysz na przepis. Serdecznie zapraszam. A teraz co? Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to właśnie teraz możesz to zrobić, wciskając przycisk subskrybuj oraz wcisnąć dzwoneczek obok, by otrzymywać bezpłatne powiadomienia o nowych przepisach. Subskrybującym serdecznie dziękuję za subskrypcję i wsparcie. Przepysznych omletów z tuńczykiem Wam życzę. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!